W Czermnej, w starej izbie mieszkalnej można obejrzeć przepiękną ruchomą szopkę. Własnoręcznie wykonał ją Franciszek Stefan, dziadek rodziny mieszkającej obecnie w tym domu. Swoje dzieło rozpoczął rzeźbić, gdy miał zaledwie piętnaście lat. Używał do tego scyzoryka, a materiałem było drewno lipowe. Szopce poświęcał każdą swoją wolną chwilę, dlatego zbudowanie jej całej zajęło mu około dwudziestu lat. Budował ją dla siebie, a praca była dla niego czystą przyjemnością i hobby. Przez ten długi czas stworzył dwieście pięćdziesiąt figurek. Figurki przedstawiają sceny z życia pasterzy i mieszczan oraz sceny z narodzin Jezusa Chrystusa. Każda z tych figurek poruszana była ręcznie. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym szopkę podłączono do prądu. W kolekcji Franciszka Stefana znajdują się również drewniane organy. Posiadają one aż dwieście siedemdziesiąt różnych piszczałek i dziesięć rejestrów. Zarówno ruchoma szopka, jak i organy są przykładem wyjątkowej cierpliwości i pasji tworzenia. Po śmierci pana Franciszka rodzina udostępniła dla zwiedzających jedną izbę mieszkalną, by mogli oni zobaczyć oba dzieła i przekonać się, ile można osiągnąć cierpliwością i wytrwałą pracą.